Dzień doberek! A, Kolombo się obudził. Mam nadzieję, że wy też się obudziliście. Dzień dobry, Zosiu, Antku, Stasiu i Janku. To jest odcinek specjalny dedykowany tej czwórce. To są moja siostrzenica i siostrzeńcy, którzy mieszkają w Szwajcarii i teraz znajdują się na kwarantannie domowej. A na kwarantannie to się ma dużo czasu. I co można robić, jak ma się dużo czasu? Można spać tak jak Kolombo. Chociaż gdyby Kolombo mógł wybierać, to on by cały dzień gonił za sarenkami i zającami. O, ale snem też nie pogardzi. A wy, jak wy się dzisiaj czujecie? Jak jakie zwierzątko? Pomyślcie, czy jesteście dzisiaj jak gepard, który by chciał wyskoczyć przez okno i pobiec? Czy może jesteście dzisiaj jak ślimaczek, który się tak przetacza z pokoju do pokoju? A może jesteście jak suseł? Albo jak konik morski? Zastanówcie się, jakim zwierzątkiem się dzisiaj czujecie i najlepiej wyciągnijcie kartkę papieru, kredki i narysujcie tego zwierzaczka. A jak się usłyszymy, mam nadzieję, że się usłyszymy wieczorem, to mam dla Was dwie fajne historyjki. Jedna historyjka będzie o psie, a druga historyjka będzie o kotach. Pozdrawiamy również Kasię, czyli mamę Zosi, Antka, Stasia i Janka, która się gorzej poczuła. Życzymy jej dużo zdrówka. Nie odpoczywaj, nabieraj sił, a wy ruszajcie do zadania rysunkowego, zwierzaczki. Żegnamy Was z Kolombiniem i do usłyszenia. Pa, pa!